Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bracia i siostry w Chrystusie Panu. Na wstępie powiem, że chcemy zaprezentować Państwu dwóch prawych kapłanów, którzy znaleźli skuteczną drogę wyjścia z obecnego kryzysu Kościoła w Polsce, w jakim obecnie się znajdujemy. Celowo nie umieściliśmy twarzy księdza proboszcza, księdza wikarego ze względu na ich bezpieczeństwo. Jak wiemy, dzisiejszy Sanhedryn episkopalny mógłby wytoczyć przeciw nim zbrojne ramię w postaci księdza pastora Sawy, który, jak wiemy, utworzył czarny zeszyt, w którym to umieszcza na czarnej liście kapłanów wiernych tradycji Kościoła i jego świętych obyczajów. Dodam tylko tyle, że dzięki pomysłowi księdza pastora Sawy, my, wierni katolicy, którzy nie daliśmy się zwieść przez modernistycznych kapłanów, również stworzyliśmy podobny zeszyt, lecz nie czarny, tylko lewacki o kolorze czerwonej zarazy, na którym umieścimy modernistów ku przestrodze, by dzieci Kościoła nie błądziły, nie dały się zwieść. Przejdźmy do tematu. Przez tak zwany przypadek trafiliśmy na kazanie pewnego wikarego i wypowiedzi jego proboszcza. Proszę, miejcie cierpliwość odsłuchania tego do końca, mimo słabej jakości nagrania, i przekazujcie to waszym proboszczom. Niech to będzie nasza wspólna akcja pod tytułem Proboszczowie, łączcie się. Przekazujcie to swoim braciom. To, co nam po cichu odebrano i wyniesiono z kościoła, czyli mszę katolicką po łacinie, przyjmowanie komunii przy balaskach, kształtowanie dzieci Bożych w duchu przez Maryję do Jezusa i tak dalej. To musi wszystko wrócić na to samo miejsce, tą samą drogą, którą wyszło. Jak wiemy, to Maryja jest zawadą w Kościele dla ekumenicznych reformatorów, która nie pójdzie na pogaduchy z odstępcami, protestantami, ani nie będzie z nimi dialogować. Dlaczego jest to taki ważny apel? Nas poruszyły słowa proboszcza, który mówi: w mojej parafii komunia będzie rozdawana tylko na klęcząco. Jeśli chcemy nauczyć się modlić, to musimy wpierw nauczyć się klękać. Przyjmując komunię przy balaskach, czynimy gest świętego Tomasza Niewiernego. Gdy Jezus przyszedł do niego, padł na kolana i rzekł: Pan mój i Bóg mój.
Taką postawę powinniśmy przyjąć podczas przyjmowania Komunii Świętej, jeśli wierzymy, kto do nas przychodzi. To tyle. Miejcie cierpliwość wysłuchania tego do końca i kopiujcie i zanoście do swoich parafii, do proboszczów, bo to jest dobry początek na naprawę Kościoła, który został zrujnowany przez niegodziwych reformatorów liturgii. Proszę, skupcie się i posłuchajcie, bo to jest dobre lekarstwo dla każdej parafii i droga do odnowy Kościoła w Polsce.
No więc ja zdecydowałem się na pewnie niepopularną rzecz, mianowicie u nas w kościele Komunia Święta jest tak jak zawsze, na klęcząco i do ust. Ta postawa klęczenia bądź nie klęczenia jest bardzo istotna i, i, i jeśli mogę, to bym chciał zacytować tego Ratzingera, którego tak wszyscy teraz z lubością cytują, na ten temat. A może bez okularów. Może rzeczywiście prawdą jest, że współczesnej kulturze przyklękanie jest obce. Obce tak bardzo, jak bardzo kultura ta oddaliła się od wiary i nie zna już tego, przed kim przyklękanie jest uzasadnione, a nawet wewnętrznie konieczne. Kto uczy się wierzyć, ten uczy się także klękania. Wiara czy liturgia, która by już nie znała przyklękania, byłaby chora w swej istocie. Gdzie ten gest zaginął, tam trzeba nauczyć się go na nowo. To mówi Ratzinger w Duchu Liturgii, jego sztandarowej książce na temat sposobu celebrowania Eucharystii.
A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izrael. Uczniowie, pomimo rozmaitych cudów, pomimo wskrzeszenia Łazarza, licznych uzdrowień, pomimo cudów zapowiadających Eucharystię, nadal w Jezusie widzieli Mesjasza politycznego, który przyjdzie zaprowadzić porządek w ziemi Izraela, ziemi obiecanej, i wyrwie wszystkich Żydów spod niewoli, w której trwali już kolejne setki lat, tym razem z niewoli rzymskiej. Bo to oni mieli pomysł na Mesjasza, a nie szli za pomysłem, który On im wykładał codziennie, mówiąc im, jak będzie wyglądało Jego nauczanie, po co przyszedł i że umrze, aby wyzwolić wszystkich nie tutaj na ziemi, ale aby wyzwolić z grzechów, nie spod druta ciemiężcy, ale spod władzy księcia ciemności, aby otworzyć nam bramy nieba. Drodzy bracia i siostry, to zdanie, a myśmy się spodziewali, możemy również bardzo mocno odnieść do przemian, które dokonały się w Kościele katolickim od początku lat pięćdziesiątych do początku lat siedemdziesiątych. Ksiądz proboszcz wczoraj w kazaniu odpustowym rozpoczął ten temat, wyjaśnił, dlaczego będziemy co jakiś czas odprawiali ad Orientem, czyli ku wschodowi, że jest to kierunek modlitwy całego Kościoła, bo chcemy patrzeć w jednym kierunku, patrzeć na Boga, bo to ku Niemu płynie nasza modlitwa. I ten czas przemian wiąże się z tym spodziewaniem w taki sposób, że zmiany liturgiczne około soborowe, a zwłaszcza po Soborze Watykańskim drugim, miały zaktywizować wiernych. Tylko pytanie, czy my tu przychodzimy zrobić z wami pantomimę, czy przychodzimy wspólnie się modlić? A myśmy się spodziewali, że języki narodowe i odwrócenie kapłana twarzą wiernym sprawi, że będziemy mieli pełne kościoły. A niestety, zamiast przypływu, Kościół od pięćdziesięciu lat notuje spadek wiernych.
Gdybym był złośliwy, ale sobie daruję, bo mam dzisiaj miły tę złośliwość, to bym powiedział, że jednym z głównych celów była protestantyzacja mszy świętej, ale nie będę złośliwy. I ten wątek sobie daruję. Jednakże msza święta to nie jest zabawka, przy której można grzebać, przy której można majstrować po to, żeby było fajnie. Msza święta ma nas wszystkich poprowadzić ku jeszcze silniejszej relacji z Panem Bogiem. Bo my do Kościoła idziemy się z Nim spotkać, a nie z księdzem, który stoi po drugiej stronie ołtarza. Tylko właśnie z Bogiem. I często niestety, będąc w tej mentalności nowożytnej, czasów współczesnych, to my stojący po drugiej stronie ołtarza wam przeszkadzamy spotkać się z Panem Bogiem. Zamiast wam pomóc. Bo zawsze istnieje pokusa, kiedy inni na mnie patrzą, żeby się po prostu pokazać, żeby przeaktorzyć. A nie o to chodzi na liturgii, nie o to chodzi na mszy świętej. Bo msza święta ma nas prowadzić ku spotkaniu z Bogiem. I w dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy taki żal u uczniów, którzy rozmawiali z Jezusem, zanim go jeszcze rozpoznali. Żal, który wiązał się z ich zranioną miłością, bo oni go naprawdę kochali. I mieli żal, że go po prostu nie ma. I dalej, idąc w tym wątku liturgicznym, jeśli kogoś kochamy, to chcemy z nim być sam na sam. Jeśli spotykamy się z osobą ukochaną, to potrzebujemy intymności. To nie chcemy, żeby ktoś na nas się patrzył, kiedy nasze oczy błyszczą płonącą miłości. A trudno jest okazać tę miłość do Pana Boga, kiedy z drugiej strony ołtarza patrzy się ksiądz na swoich wiernych i czuje się obserwowany. Bo miłość wymaga intymności. Drodzy bracia i siostry, to, że ksiądz proboszcz postanowił co jakiś czas właśnie w ten sposób celebrować mszę świętą, postanowił, że będziemy tak celebrować w naszej parafii, nie jest wywróceniem świata do góry nogami, ale jest pójściem za tym, co mówi Sobór Watykański drugi.
Aby iść ku Panu Bogu, aby prowadzić wiernych, aby iść z nimi w stronę Pana Boga. Bo Sobór nie kazał odwrócić księdza twarzą do ludu i postawić ołtarza na środku w formie stołu. Ale też, ponieważ te zmiany dotknęły całego Kościoła, to śmiem twierdzić, że chyba jesteśmy jedną z niewielu parafii w Polsce, gdzie naprawdę staramy się mszę świętą, czy to z tej strony, czy z tamtej strony odprawiając, celebrować jak najpiękniej, jak najgodniej, tak jak mówi nam Kościół. Bez własnych dodatków, bez widzimisię. Bo w mszale nie ma miejsca na radosną kreatywność kapłana, który sprawuje mszę świętą, na tak zwaną radosną twórczość liturgiczną. I co więcej, kiedy poczytamy sobie rozmaite opracowania lat siedemdziesiątych czołowych liturgistów w tamtych czasach, choćby u księdza Krakowiaka, to możemy znaleźć takie sformułowanie, że człowiek wierny siedzący w ławce jest głównym podmiotem Eucharystii. A ja myślałem, że Pan Bóg, że my wszyscy jako wierni idziemy do Pana Boga, a nie spotkać się ze sobą jak na karku. Dlatego też, zgodnie z myślą papieża seniora Benedykta, u nas na ołtarzu stoi krzyż, to całkiem spory, żeby można było się po prostu za nim schować, żebyśmy wam nie przeszkadzali w spotkaniu z Panem Bogiem, żebyście nie musieli patrzeć na nas, ani czuć obserwowanie przez nas sprawujących tę najświętszą ofiarę. I drodzy, jeszcze jedna jest bardzo ważna rzecz, która towarzyszyła tym burzliwym przemianom lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Walka z Matką Bożą. Ci, którzy tak najmocniej forsowali przemiany liturgiczne, protestantyzację mszy świętej, przepraszam, miałem nieco zimny, również walczyli z Maryją. I jeden z później już kreowanych kardynałem Dominikanów, Yves Congar, który był czołowym przedstawicielem tej nowej teologii, który chciał tak właśnie bardzo mocno wejść do wiernych, żeby wszystko poluźnić, pisząc w swoim dziele Teolog na wygnaniu, kiedy był w karach kościelnych, Że tak naprawdę Watykan jest pod dwoma butami. Będzie taka parafraza cytatu, można nawet wygooglować i znaleźć w Wikipedii. Że mamy dyktaturę w Watykanie i w całym Kościele pobożności papieskiej i hiperpobożności maryjnej. I trzeba to zwalczać. Jak mamy zwalczać Matkę Bożą? Jak mamy zwalczać kult Matki Najświętszej jako tej, która w ludzkim porządku dała nam samego Boga? Ja celowo dzisiaj mam na sobie ornat maryjny. Właśnie, żeby pokazać związek liturgii z Matką Bożą. Bo gdyby Chrystus nie przyszedł na świat w ludzkim ciele, które wziął z Maryi, to chyba nie mielibyśmy Mszy Świętej. Chyba nie mielibyśmy liturgii tutaj na ziemi. No albo Pan Bóg coś by wymyślił. Nie możemy oddzielać Maryi od Kościoła. Nie możemy oddzielać liturgii od Kościoła. I nie możemy oddzielać w liturgii wiernych od Boga. Ale musimy prowadzić. Bo to jest głównym celem liturgii, która jest źródłem i szczytem życia prawdziwie chrześcijańskiego. Zjednoczenie z Bogiem. Dlatego, drodzy, nie dziwcie się, kiedy będziecie przychodzić do kościoła i czasami zobaczycie ołtarz w takiej aranżacji jak dziś. To wszystko, aby pomóc i wam, i nam jak najlepiej przeżyć mszę świętą. Bez rozproszeń, tak nabożeństwo się wykonane, bo jesteśmy zaprzątnięci codziennością. Ale idąc na mszę świętą, chciejmy krążyć myślami wokół Pana Boga, nie wokół kapłana, nie my kapłani wokół was, patrząc co robicie, ale wokół Boga, bo to z Nim przychodzimy się spotkać. Jego przychodzimy przyjąć i Jego adorować. Prośmy Matkę Bożą, gwiazdę nowej ewangelizacji, aby nam pomagała zrozumieć liturgię Kościoła, aby prowadziła nas swojemu Synowi, którego mamy na co dzień na ołtarzu.